Byliśmy tutaj na placu Straży z kolegą jednym, prawda? I od razu dźwięki jakichś strasznych samolotów, buczenie i nie buczenie. I wybuchy. No i zacząłem w ten czas uciekać, bo popłoch tutaj był straszny, proszę ciebie. No. I uciekałem prosto ulicą Nadpiliczną, bo mieszkam na Nadpilicznej u pana Kubika mieszkaliśmy. I ukryłem się akurat, bo bombardowałem się, pożary były wszędzie, wokół był ogień. Przepraszam, ja się denerwuję, ja nie mogę mówić.
Tak, spokojnie.
Bo ja te wspomnienia mam straszne tutaj, prawda? Tu jeden ogień był tylko i wybuchy, nic więcej. Te samoloty buczały strasznie, nie do wytrzymania. No. I ostatnia bomba, bo tutaj jakieś, jak były trzy naloty były takie, jakieś przerwy były. No. I zdążyłem tylko dobiec przed domem i wpadłem w takie zarośla wikliny i ukryłem się. I za moment spadła jedna bomba, ostatnia już na ten dom. No ale ten dom został, a tylko pękła, część ściany pękła i nic więcej. No i później znaleźli mnie tam w tych krzakach, byłem zasypany piachem. No. Później jak szłem, to wiedziałem, że był lej taki gdzieś około, no nie mogę powiedzieć, ale duży. Wielkości może około 5 metrów, jak w tej chwili bym określił. No. I cała łuda pożaru była tylko, nic więcej. Dym, smród, nic więcej. Tak wokół nie było. Także to był straszny dzień dla mnie. Straszny.